Witamy wszystkich widzów i zapraszamy na serwis krośnieńskich wydarzeń przed wakacyjną przerwą, bo ponownie widzimy się trzeciego września. A dzisiaj Krosno przyciąga inwestorów, proponuje duże ulgi podatkowe. Powiat robi duży krok w kierunku otwarcia w szpitalu nowego oddziału. Powiemy też o sukcesie krośnian w rajdzie na orientację. Imieniny obchodzą Julita i Piotr w piątek, w sobotę Helena oraz Ignacy, a w niedzielę pierwszego sierpnia Alfons i Justyn. W sobotę słońce wzejdzie o godzinie piątej dwadzieścia, a zajdzie o dwudziestej pięćdziesiąt jeden.
Uchwała została przyjęta czternastoma głosami.
Tym samym krośnieńscy radni uchwalili pakiet dokumentów otwierających przed inwestorami szereg możliwości finansowych, od ulg po pomoc de minimis.
Podejmowane uchwały otwierają drogę do tego, byśmy zaczęli walczyć o większych graczy.
Pierwsza z uchwał dotyczy tak zwanej pomocy regionalnej. Zwalnia ona z podatku od nieruchomości grunty, budynki lub ich części oraz budowle lub ich części zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej, będące własnością lub będące w użytkowaniu wieczystym przedsiębiorcy, który rozpoczyna działalność i są one położone na terenie gminy Krosno Odrzańskie.
Podejmujemy kroki ku temu, wychodzimy naprzód, nie czekamy tak naprawdę na tych inwestorów, którzy mogliby przyjść do nas, potencjalnych, tylko tworzymy wcześniej już odpowiednie prawo, tak aby zainteresować ewentualnych potencjalnych inwestorów.
Zwolnienie z podatków może być na trzy lub pięć lat. Zależy to od poziomu inwestycji i utworzonych miejsc pracy. Druga z podjętych uchwał dotyczy tak zwanej pomocy de minimis dla małych i średnich przedsiębiorców. W tym przypadku mamy do czynienia także ze zwolnieniem z podatku od nieruchomości. W tym przypadku ulgami mogą zostać objęci zarówno nowi, jak i już działający na terenie gminy przedsiębiorcy. Okres zwolnienia od roku do trzech lat. Szczegółowe zapisy są zawarte w każdej z uchwał.
Chcielibyśmy, żeby te warunki, które tworzymy, były na tyle przyjazne, żebyśmy mogli rozwinąć cały wachlarz pakietów czy pakietu pomocy, który możemy stworzyć dla naszych przedsiębiorców.
Trzeba jednak pamiętać, że samorząd ma ograniczone możliwości przyciągania inwestorów. To nie prywatna firma działająca na wolnym rynku. Tego typu uchwały są obwarowane prawem.
Te inwestycje, które są teraz poczyniane, czyli te ulgi, te podatki, te pomoc choćby nawet covidowe, które, które szerokim wachlarzem wypuściliśmy w tym roku, one mają na celu i za zadanie przynieść nam profity, korzyści, zwiększyć jakby przedsiębiorczość w tym naszym rejonie, zagospodarować bardziej strefę ekonomiczną.
Przepisami, które między innymi regulują takie ulgi, są rozporządzenia Unii Europejskiej. Ostatnie przedłużyły możliwość wprowadzania w życie takich uchwał. Na tę wiadomość czekaliśmy długo, bo walka o ten oddział trwała przeszło półtora roku i jeszcze się co prawda nie zakończyła, ale na początku sierpnia Zachodnie Centrum Medyczne postawi kolejny krok w kierunku rozwoju placówki. W Gubinie zostanie uruchomiona ambulatoryjna rehabilitacja lecznicza.
W poniedziałek drugiego sierpnia rozpoczynamy działalność związaną z, ze świadczeniem usług rehabilitacyjnych. Rusza rehabilitacja ambulatoryjna w budynku C szpitala w Gubinie.
Od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Rejestracja telefoniczna możliwa pod numerem siedemset dziewięćdziesiąt osiem czterysta trzydzieści sześć pięćset czterdzieści cztery. Wszystko jest już gotowe, sprzęt i kadra czekają na pierwszych pacjentów. Zakres usług oferowanych w ramach rehabilitacji jest szeroki.
Posiadamy kompetentnych, wykwalifikowanych fizjoterapeutów, masażystów, posiadamy wysokiej jakości sprzęt. Świadczyć będziemy szeroki zakres usług, w tym ćwiczenia, zabiegi z elektrolecznictwa, krioterapii, naświetlania lampami, hydroterapii, laseroterapii, ultradźwięków oraz masaży.
W sierpniu usługi w ramach rehabilitacji będą odpłatne, skierowanie na zabiegi nie jest wymagane. Rehabilitacja jest odpłatna, ponieważ wiosna dwa tysiące dwudziestego roku i pandemia koronawirusa pokrzyżowały wiele planów. Wtedy to N F Z nie zdecydował się na rozpisanie konkursu. Jest jednak szansa na to, że już niedługo usługi będą mogły być świadczone w ramach ubezpieczenia zdrowotnego.
Trwa konkurs na rehabilitację ogłoszony przez N F Z, uczestniczymy w nim. Rozstrzygnięcie nastąpi trzynastego września i od tego momentu, mam nadzieję, będziemy mogli świadczyć nasze usługi dwutorowo i dla świadczeń N F Z-u bezpłatnie i drugą drogą dla usług komercyjnych za odpłatnością.
Rehabilitacja w Gubinie co prawda jest odpłatna, ale z konkurencyjnymi cenami zaczynającymi się od siedmiu złotych za zabieg. Wszystko rusza drugiego sierpnia.
A teraz o sukcesie oddziału wojskowego P T T K przy klubie piątego Batalionu Saperów w Krośnie Odrzańskim. Do Krosna wrócili ze zwycięstwem w pięćdziesiątym siódmym Centralnym Rajdzie Turystycznym Wojska Polskiego na orientację.
W terminie od dwudziestego pierwszego czerwca do dwudziestego szóstego czerwca w miejscowości Ustrzyki Górne odbywał się pięćdziesiąty siódmy Centralny Rajd Wojska Polskiego oraz dwudzieste drugie zawody sprawnościowo-obronne.
Pod koniec czerwca w kilkuosobowym składzie zespół pod nazwą Byle do przodu wziął udział w trudnej terenowej rywalizacji. Czterech mężczyzn z piątego Batalionu Saperów oraz reprezentacja oddziału wojskowego P T T K w Krośnie Odrzańskim pod okiem Danuty Cierpisz znakomicie zaprezentowała się w rywalizacji, a konkurencje były zróżnicowane.
W pierwszym dniu był test z wiedzy o Bieszczadzkim Parku Narodowym oraz test z wiedzy o regionie bieszczadzkim, w którym zajęliśmy drugie miejsce. Potem strzelaliśmy z pistoletu pneumatycznego, z długiej wiatrówki oraz z łuku. Do tego w trzecim dniu wzięliśmy udział w marszu na orientację, w którym też zajęliśmy trzecie miejsce. O mały włos nam zabrakło do, do wygranej w jednym punkcie.
Każda konkurencja wymagała sporej wiedzy i umiejętności.
Częścią konkurencji rajdu bieszczadzkiego była pierwsza pomoc. Był to bardzo rozbudowany test związany z medycyną cywilną, wojskową oraz górską, gdzie poradziliśmy sobie no, bardzo dobrze, zajęliśmy czołowe miejsce.
Wiedza techniczna i odpowiednie umiejętności to nie wszystko, rajd to także dobra zabawa. Jedną z konkurencji był konkurs piosenki turystycznej, w której brał udział cały damsko-męski zespół.
Tą piosenkę ułożyłyśmy na melodię do piosenki Bananowy Song. Piosenka polega na tym, żeby do znanej melodii ułożyć słowa, które nawiązują do rajdu.
W tym przypadku zespół także nie zawiódł i zajął drugą pozycję. Oddział wojskowy P T T K w Krośnie Odrzańskim już kilkukrotnie uczestniczył w tym rajdzie.
Na ten rajd centralny jeździmy od pięćdziesiątego rajdu, czyli byliśmy już po raz ósmy na tym rajdzie. Praktycznie ekipa y, zmienia nam się, jeśli chodzi o panów w mundurze.
W końcu jednak udało się odnieść upragnione zwycięstwo. Dzięki wysokim miejscom w poszczególnych zawodach drużyna z Krosna Odrzańskiego mogła cieszyć się z pierwszego miejsca w wymagającej imprezie, podczas której żar lał się z nieba i nie pomagał uczestnikom.
Bardzo się cieszę, gratuluję panom tak zaszczytnego miejsca. Jest to pierwsze miejsce w, w, w klasyfikacji generalnej tego pięćdziesiątego siódmego Centralnego Rajdu Wojska Polskiego na orientację. Zawsze się gdzieś tam ocierali o drugie, trzecie miejsce. Pierwsze miejsce to było i ich marzeniem i nie będę ukrywała, że moim też.
Dzięki zwycięstwu do Krosna Odrzańskiego zawitał puchar dla najlepszych oraz niezwykła figurka, jaką jest Diabeł Bieszczadzki.
Trzy osoby o różnym poziomie niepełnosprawności mogą cieszyć się, że w końcu mają swoje własne miejsce w Krośnie Odrzańskim. To właśnie specjalnie dla nich otwarto mieszkanie chronione. Tego typu przedsięwzięcia są jednym z celów Stowarzyszenia Przystań.
Utworzenie mieszkania chronionego to było marzenie naszego stowarzyszenia. Tak naprawdę widzieliśmy tą potrzebę już od dawien dawna, ponieważ mamy w Krośnie rozeznanie i wiemy, że wiele osób z niepełnosprawnością mieszka w trudnych warunkach, często pozostają oni sami. A jeśli mają takie możliwości, kompetencje, żeby mieszkać samemu, a daj Boże jeszcze mają takie umiejętności, że mogą pracować, to jest idealne połączenie, zestawienie tego, żeby uczyli się samodzielności. I takiej właśnie samodzielności będą się uczyć pod naszym okiem i z naszym wsparciem właśnie w takim mieszkaniu.
Ma to być mieszkanie, które pomoże osobom z niepełnosprawnościami usamodzielnić się i wdrożyć na rynek pracy. Tak jak wspomnieliśmy, w tym lokalu zamieszkają trzy osoby, które przy wsparciu między innymi Stowarzyszenia Przystań czy Odrzańskiej Spółdzielni Socjalnej będą starały się jak najlepiej wykorzystać czas i usamodzielnić się, aby móc radzić sobie w życiu.
Bardzo pięknie, bardzo dziękuję pani kierownik za to wsparcie, za to wszystko. Naprawdę pięknie. Mi się bardzo podoba. Blisko do pracy.
Nowe mieszkanie daje nam dużo więcej, więcej, więcej czasu i pieniędzy. Bo dojazdów już nie mamy, tylko mieszkamy bliżej, bliżej yy, pracy. Jesteśmy rzutem kamieniem przy pracy. No i nowe mieszkanie. Więcej, więcej będę miał, powiem panu, jak w mieście, nie? Więcej opcji jest, nie? Niż na wiosce jakiejś tam.
Zaangażowanych w pracę na rzecz utworzenia takiego miejsca w Krośnie Odrzańskim było wiele osób. Swój udział w utworzeniu mieszkania chronionego ma również gmina. Współpraca i zaufanie to kluczowe elementy, dzięki którym w ogóle do tego otwarcia doszło.
Nabraliśmy zaufania tak dużego do Stowarzyszenia Przystań, że oddaliśmy stowarzyszeniu do dyspozycji mieszkanie z zasobu gminnego, by pomóc osobom, które takiej pomocy wymagają. I dzisiaj to mieszkanie oddajemy do użytku osobom, które wymagają naszego wsparcia, które mogą liczyć na to, że ktoś wyciągnie do nich pomocną dłoń i ją po prostu poda.
Jak widać, wcześniej nakreślona strategia rozwoju gminy jest cały czas realizowana. Promocja i realizacja przedsięwzięć z zakresu ekonomii społecznej, w tym działania na rzecz powstania mieszkań chronionych, jest jednym z celów strategii rozwoju społeczno-gospodarczego gminy Krosno Odrzańskie na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego.
Najstarsza orkiestra w powojennej Zielonej Górze odwiedziła Krosno Odrzańskie. Występująca nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku orkiestra Dęta Zastal zagrała koncert na krośnieńskiej promenadzie w ramach wakacyjnego cyklu koncertów przy Parku Tysiąclecia w Krośnie Odrzańskim.
Bo ta orkiestra istnieje już, w przyszłym roku będzie siedemdziesiąt pięć lat. Ogromna rzesza ludzi przez nią się przetoczyła.
Na koncercie pojawiło się wielu mieszkańców, którzy postanowili spędzić czas właśnie z muzyką. Gra w orkiestrze to nie jest obowiązek. Dla wielu osób to przede wszystkim pasja i miło spędzony czas w towarzystwie muzyków.
Jest to hobby przede wszystkim, wspaniałe hobby dla wszystkich tych, którzy biorą w tym udział.
Kończy się pierwsza część wakacji, ale to nie oznacza końca spotkań na promenadzie. Także w sierpniu promenada będzie tętnić życiem od poniedziałku do czwartku. Gry i zabawy, a w piątki i soboty o godzinie dziewiętnastej muzyka. Warto odwiedzić w tym czasie promenadę i spędzić czas na świeżym powietrzu. Kończy się czas na projekt dofinansowany ze środków gminy Odnowienie i uzupełnienie sieci pieszych znakowanych szlaków turystycznych okolic Krosna Odrzańskiego. Koniec lipca to moment na podsumowanie projektu.
Bo tak jak żeśmy zaczynali dwudziestego piątego marca, to przyszedł czas praktycznie już na pisanie sprawozdania z tego naszego projektu. Wymagało to naprawdę bardzo dużej pracy. Nie jest to łatwa praca znakarza.
Dofinansowanie na szlaki turystyczne wynosiło ponad cztery tysiące złotych. W ramach tego zadania wyznaczono lub odnowiono czterdzieści cztery kilometry szlaków i łączników. Okazuje się, że to wymagająca praca, ale efekty będą widoczne długo.
Wyznaczyliśmy tylko czterdzieści cztery kilometry szlaku, ale trzeba było go przejść nieraz ze dwa, trzy razy. Tak jak żeśmy obliczyli, to żeśmy zrobili, znaczy się znakarze zrobili około stu pięćdziesięciu kilometrów albo i lepiej i to wszystko praktycznie na nogach.
Wszystkie szlaki naniesiono także na mapę, można je znaleźć w internecie.
Pięknie ten, te szlaki wytyczone i te nowe właśnie łączniki szlaków, które zostały tutaj Zapoczątkowane na naszym terenie, pięknie wyglądają na stronie w w w kropka mapa myślnik turystyczna kropka p l.
W planach na drugą część roku jest także zabranie się za szlaki Nordic Walking. Na ten cel środki pozyskane zostaną tym razem ze starostwa.
Nie spoczywamy na laurach, bo od pierwszego sierpnia rusza następna, następny konkurs, ale to już są pieniążki pozyskane ze starostwa. Będziemy odnawiać dwa szlaki Nordic Walking.
Nam wszystkim pozostaje więc tylko spakować plecak, odpalić mapę i ruszyć na wycieczkę krośnieńskimi szlakami. Sierpień w gminie Krosno Odrzańskie zapowiada się ciekawie, na Krośnian czeka szereg kulturalnych i sportowych propozycji. W sobotę siódmego sierpnia warto odwiedzić boisko w Czarnowie, tam odbędzie się turniej piłki nożnej w trzech kategoriach wiekowych: żak, orlik i seniorzy. Tydzień później, czternastego sierpnia w Osiecznicy odbędzie się Święto Karpia, które w ubiegłym roku nie doszło do skutku. Będzie to trzynasta odsłona Święta Karpia. Między piętnastym a dwudziestym drugim sierpnia planowana jest letnia edycja cyklu Krośnieńska Zadycha, natomiast w niedzielę dwudziestego dziewiątego sierpnia Krośnieńska Dziesiątka, o której opowiadamy w oddzielnym materiale. Nie zapominamy także o promenadzie, gdzie od poniedziałku do czwartku od dziesiątej do czternastej odbywają się warsztaty, gry i zabawy, a w piątek i sobotę o dziewiętnastej koncerty z widokiem na Odrę. Po przerwie wraca Krośnieńska Dziesiątka. W zeszłym roku impreza z powodu pandemii koronawirusa nie doszła do skutku. Wygląda na to, że w tym roku wydarzenie nie jest zagrożone.
Tak, zapisy uruchomiliśmy zgodnie z życzeniem, czyli pierwszego lipca. Przypominam, że wpłaty należy realizować od pierwszego sierpnia. Krośnieńska Dziesiątka w ostatnią niedzielę, jak zawsze już tradycyjnie dwudziestego dziewiątego sierpnia tego roku. I przypomnijmy, że jest też częścią Lubuskiej Ligi Biegowej.
Krośnieńska Dziesiątka startuje o godzinie dziesiątej w ostatnią niedzielę sierpnia. Atrakcje i biegi czekają także na młodszych fanów sportu. Biegi dla dzieci ruszą jeszcze przed startem biegu głównego.
Tradycyjnie już realizujemy także biegi dla dzieci pod nazwą Krośnieńska Dziesiątka na Piątkę. W tym samym dniu o godzinie dziewiątej wszystkie wydarzenia rozpoczną się i kończą na placu Unii Europejskiej. Mamy nadzieję, że aura dopisze.
W dwa tysiące dziewiętnastym trasa była w przeważającej części krosowa. W tym roku Krośnieńska Dziesiątka wraca na, wydaje się, łatwiejszą asfaltową trasę.
Tak trasę z dwa tysiące dziewiętnastego roku oceniali biegacze, którzy wtedy brali udział w imprezie.
Pierwszy raz jest też taka ciężka trasa, także no, takie zaskoczenie.
To być może gdzieś opadł si- z sił, chociaż wydaje się to mało prawdopodobne, bo to doświadczony zawodnik.
Myślałem, że będzie asfalt, tak jak było poprzednich lat, także no, jakbym wiedział szybciej, że będzie taki cross, to bym się zastanawiał, czy przyjechać.
Ale z tego co widzę, to już nadbiega zapewne właśnie wspomniany.
Trasa wymagająca, pierwszy raz tutaj biegłam w Krośnie, ale w tym roku też została zmieniona. Bardzo ciężka, dużo podbiegów.
Skłamałbym, jakbym powiedział, że, że łatwo.
To jest Biłpyma wśród panów dwunasty.
Na pewno bardzo trudno. W tym roku wyjątkowo trudna trasa.
Tego rodzaju wydarzenie nie może odbyć się bez pomocy i współpracy wielu osób oraz instytucji.
Podziękowania dla wszystkich tych, którzy nam pomagają, bo tutaj warto podkreślić o tym, że przy biegu zawsze mamy wsparcie jednostek komunalnych, czyli Zakładu Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej, Krośnieńskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowo-Komunalnego, Urzędu Miasta, ale również partnerzy jak firmy Homanit, firma Dirks, które bardzo mocno się zaangażowały w Krośnieńską Dziesiątkę oraz firma Promet Cargo. Tutaj serdeczne podziękowania z naszej strony dla tych naszych partnerów, którzy angażują się nie tylko finansowo, ale również organizacyjnie.
Okazuje się, że nie trzeba biegać, by być uczestnikiem sportowej imprezy. Jeśli ktoś nie czuje się na siłach, by pokonać dystans dziesięciu kilometrów po Krośnie Odrzańskim i Łochowicach lub po prostu nie chce biegać, może dołączyć do ekipy wolontariuszy i pomóc w organizacji wydarzenia.
Jeżeli ktoś chciałby pomóc nam przy Krośnieńskiej Dziesiątce, to zachęcamy. Praca jest i prosta, i nieprosta, ponieważ polega na zabezpieczaniu pewnych elementów odcinków tras, dróg wyjazdowych. Nie trwa to może długo, ale oczywiście trzeba się być wcześniej na danym punkcie etapowym, żeby zabezpieczyć. Tutaj też korzystamy i tu wielkie podziękowania dla strażaków z, z, z pomocy Straży Pożarnej, z O S P Czarnowo. Pomagają nam funkcjonariusze Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji oraz funkcjonariusze Straży Miejskiej.
Zapisy cały czas trwają, są jeszcze wolne miejsca, do startu zostaje miesiąc. Jest więc czas do namysłu. Tym razem bez sukcesu. Duet siatkarzy S K S Tęczy Krosno Odrzańskie w składzie Patryk Cieciński i Jakub Jezierski przeciętnie, żeby nie powiedzieć słabo, zaprezentowali się w trakcie Mistrzostw Polski Kadetów w siatkówce plażowej rozgrywanych w Mysłowicach. Zespół trenera Macieja Uderiana w pierwszym meczu turnieju uległ drużynie Suwu Suwałki zero do dwóch. W drugim meczu krośnieńska para po raz kolejny przegrała zero do dwóch, tym razem lepszą parą okazał się zespół M O S Wola Warszawa. Po dwóch porażkach zespół Tęczy zakończył rywalizację w Mistrzostwach Polski.
Ciepły weekend przed nami. W sobotę termometry wskażą dwadzieścia siedem stopni, w niedzielę dwadzieścia pięć. W nocy także ciepło, bo szesnaście kresek powyżej zera. Niestety będzie pochmurno, ale na szczęście bez opadów i burz. Kolejny tydzień niestety zapowiada się deszczowo.